Cześć, witajcie. Broker maszyny, Klubb w Polsce. Dzisiaj mam dla Was nie lada gratkę. Parę sztuk takich mieliśmy w zeszłym roku, one wszystkie są już u klientów. To jest ostatni dostępny w tej chwili w Europie w takiej wersji. Maszyna jest z floty fabrycznej, z wynajmu długoterminowego. Po wszystkich przeglądach będzie pełen resurs jak na nowy podnośnik. 14 metrów wzwyż i coś koło w praktyce 8 na bok. Maszyna z podporami, 200 kg w koszu. Automatyka wagowa między jednym, dwoma operatorami, czyli główny teleskop pozwala nam wysunąć się na maksa. Jeśli jest jeden człowiek w koszu, jeśli są dwa, jest dwóch, wyciągnie nam się troszeczkę mniej, gdzieś około metra, półtora będzie różnicy. Dzięki temu zasięg boczny tej maszyny jest niesamowity. Pamiętajmy, maszyna 14-metrowa i w praktyce na 8 metrów pojedziemy na bok. Zobaczcie, tu mamy opcję pracy negatywnej i to pantogramowe przedłużenie daje nam dopiero robotę. Widzicie ten zasięg boczny? Cóż poza tym, dwie podpory, bardzo szybkie rozstawienie, praca w mieście. Na samochodzie mamy warsztat. Zobaczcie, mamy zabudowę warsztatową. Przebieg tylko i wyłącznie bardzo niewielki, 1950 motogodzin. Maszyna z grudnia 2016. Stan tutaj tego wszystkiego, to jest od nowości, jest wzorcowy. Stan wnętrza kabiny. Aż ciężko uwierzyć, że to auto przyjechało do nas z Francji. Oczywiście ono przyjechało przez fabrykę. No i wycięty tył. Co oznacza dla nas wycięty tył? Wycięty tył oznacza dla nas, że na tym haku holowniczym mamy uciągu 3 tony, a więc mini koparka, wszystko na przyczepce, jedziemy. Mamy kamerę cofania, pokażę wam to w kabinie jeszcze. No i jeżeli manewrujemy w mieście, nie mamy tego odwłoka z tyłu, czyli jedziemy tak, jakbyśmy jechali busem. Wszędzie, gdzie jest ciasno, w korkach, jest niesamowicie prosta jazda, jakby był to zwykły bus bez kosza. Cóż do kabiny, no też jest fajnie. Zobaczcie, przebieg tylko 128 tysięcy, jest kamera cofania, jest klima, radio fabryczne z bluetoothem, fotel, wszystkie elementy. Tak to wyglądać powinno. Naprawdę dobry przebieg.
14 metrów w górę. Bardzo sprytna maszyna. I ona jest w tej chwili dostępna. Słuchajcie, taka specyfikacja jest bardzo rzadka na rynku europejskim. Bardzo ciężko takie auto dorwać w używce. <laughs> Do tego to jest bezwypadkowe. Pełna historia. Więc no ciężko takie auto normalnie dostać na rynku. To jest gratka, nowy taki w tej konfiguracji, prawie 400 tysięcy. Więc naprawdę dobra oferta. Zapraszam. Idealna maszyna dla wszystkich, którzy się zajmują utrzymaniem oświetlenia, dla wszystkich, którzy bawią się w jakiekolwiek prace związane z światłowodami, utrzymanie obiektów. Nawet tak jak my mamy na placu system wizyjny na kamerach, to trzeba czyścić co jakiś czas. Mam warsztat, mam wszystko, szybkie podejście do roboty. Bardzo fajna maszyna. Dzięki. Zapraszamy. Klubb 2B na końcu, .pl.